Witam Cię na kanale Topowe Ciekawostki. A w dzisiejszym odcinku 5 ciekawostek na temat USA. Numer 5. W USA jest 63 parki narodowe, między innymi Yellowstone, Yosemite i Wielki Kanion. Numer 4. Symbolami narodowymi USA są między innymi flaga, orzeł bielik i Statua Wolności. Numer 3. Hollywood to dzielnica Los Angeles znana z przemysłu filmowego. To tam kręcone są najsłynniejsze filmy na świecie. Numer 2. USA świętują Dzień Niepodległości 4 lipca. Jest to święto upamiętniające ogłoszenie niepodległości od Wielkiej Brytanii w 1776 roku. Numer 1. USA to trzeci co do wielkości kraj na świecie pod względem powierzchni. Jest 25 razy większy od Polski. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subę na kanale. Zapraszam też do obejrzenia innych naszych filmów.